Operacja kostki i supermoto. Zgadnijcie, co je łączy. Oczywiście brak butów, a w zasadzie brak odpowiednich butów. Jakiś czas temu do naszego sklepu zawitał przesympatyczny Piotrek wraz ze swoim tatą. Piotrek na co dzień jeździ supermoto, a w zasadzie chwilowo nie jeździ, ma przymusową przerwę, ponieważ zdjęcie kostki, które widzieliście na początku, jest zdjęciem właśnie jego kostki. Piotrek twierdzi, że nie ma fajnych motocyklowych butów na supermoto, no bo przecież nie założysz czegoś takiego na supermoto, bo musisz czuć, gdzie wkładasz palce, musisz czuć, co masz pod stopą, więc taki but, mimo że jest świetny, na supermoto odpada. Idealne buty na supermoto powinny po pierwsze być elastyczne, po drugie nie mieć zbyt sztywnej podeszwy i po trzecie zajebiście wyglądać. Tak się składa, że znaleźliśmy takie buty. Przed Wami Dainese Suburb, wiem, nazwa trudna, ale według mnie są to buty, w których nie powstydzisz się pójść na randkę, do szkoły czy na supermoto. Dzięki asymetrycznej podeszwie w tym bucie czucie jest naprawdę dobre. Dzięki temu, że są wodoodporne, będziesz mógł driftować swoim supermoto nawet w największym deszczu, a dzięki temu, że mają wentylację, możesz upalać swoje supermoto nawet w najcięższe upały. I co, udowodniłem Wam, że buty motocyklowe mogą wyglądać lepiej niż buty cywilne?